Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do takiej prezentacji ładowarki od Baseus, której używam już od miesiąca. Jest to ładowarka wyposażona w technologię GaN o mocy sześćdziesięciu pięciu watów z możliwością ładowania kilku urządzeń. No i mamy tutaj dodatkowe złącze zasilania w postaci zwykłego gniazdka. Zapraszam. Może bardziej poprawną nazwą byłoby używanie nazewnictwa Baseus niż Baseus, ale ja już po prostu przywykłem do, do tej nazwy i tak ją będę wymawiał. Jeżeli chodzi o ten sprzęt, to jest kilka podobnych do siebie wariantów. W zasadzie z tego co wiem istnieją cztery warianty mniej więcej takiej samej ładowarki, czyli mamy wersję sześćdziesiąt pięć watów oraz sto wraz z tym złączem zasilania dwieście trzydzieści woltów wbudowanym oraz istnieje wersja sześćdziesiąt pięć jak i sto watów, ale bez właśnie tego złącza, tak więc mamy do dyspozycji wtedy tylko porty U S B. Tak więc jest kilka różnych wariantów, no i każdy może wybrać coś dla siebie. Ja tutaj mam wersję sześćdziesiąt pięć watów wraz ze złączem A C. Jeżeli chodzi o zestaw, no to w takim właśnie pudełku będziecie mogli je tutaj też zauważyć na przebitkach. Poza samą ładowarką mamy przewód U S B typu C do U S B typu C. Producent oznacza, że ten przewód obsługuje ładowanie o mocy do stu watów. Jeżeli chodzi o dalszą część zestawu, no to mamy jeszcze zaślepkę właśnie na to złącze A C, abyśmy mogli je sobie zakryć, żeby tam się nie dostawał kurz, gdy nie będziemy go używać. Jeżeli chodzi o budowę samej ładowarki, no to mamy samą ładowarkę, do której mamy podczepiony na stałe półtora metrowy przewód, który zakończony jest uziemionym wtykiem. Jeżeli chodzi o ten przewód, no to ma on półtorej metra, jest on naprawdę dosyć gruby, no i mamy informację, że maksymalna moc, jaką możemy sobie tutaj przesłać, jest to do czterech tysięcy watów i szesnastu amperów, tak więc w zasadzie myślę, że spokojnie możemy tutaj podłączyć urządzenia, no, które wymagają dosyć dużego poboru mocy, takie jak laptopy, komputery. Ale myślę, że mógłbym nawet zaryzykować i podłączyć do tej listwy na przykład żelazko, czy też czajnik elektryczny i też działałoby to bez problemu. Ja generalnie wykorzystuję to złącze, aby podłączyć sobie kolejną ładowarkę. Zazwyczaj jest to ładowarka od Apple'a, która ma dwadzieścia watów. Jeżeli chodzi o front, no to mamy tutaj cztery złącza, z czego dwa są to U S B typu C oraz dwa U S B typu A. Zaraz przejdziemy do specyfikacji. Na boku mamy informację, że jest to model sześćdziesięciopięciowatowy z wykorzystaniem technologii GaN. Technologia GaN jest to wykorzystanie azotku galu do przesyłania tutaj prądu. Ja aż tak nie znam się na tym, jest to moja pierwsza ładowarka w tym standardzie. Fakt, że możemy sobie tutaj za ich pomocą w dosyć kompaktowych obudowach mieścić naprawdę ładowarki o dużej mocy oraz to, że dzięki tej technologii mają się one mniej grzać, co ja też mogę potwierdzić. Ta ładowarka grzeje się naprawdę bardzo znikomo. No, gdy obciążymy ją na sto procent, czuć, że jest ona cieplejsza, jednak w moim wykorzystaniu, gdy ładuję sobie jeden smartfon, który wykorzystuje około dwadzieścia pięć watów, Mam tą ładowarkę podpiętą pod złącze A C oraz dodatkowo lampkę nocną, czy też ładowarkę od smartwatcha, no to wtedy ta ładowarka naprawdę no, nie grzeje się jakoś znacząco i jest to komfortowe. Jeżeli chodzi o front, poza tymi dwoma złączami U S B C mamy dwa złącza U S B typu A oraz diodę, która informuje o tym, że urządzenie jest podłączone do zasilania. Jest ona w takim niebieskawym kolorze. Jeżeli chodzi o specyfikację, wystarczy szybki rzut oka na pudełko, no i mamy wszystkie najważniejsze parametry. No i jeżeli chodzi o tutaj prądy wyjścia i tak dalej, no to w przypadku U S B typu C zarówno jeden jak i dwa możemy osiągnąć maksymalnie sześćdziesiąt pięć watów. Tutaj macie podane wszystkie maksymalne natężenia oraz napięcia. Jeżeli chodzi o port U S B, jeden z nich oznaczony na pomarańczowo może maksymalnie wydostać z siebie sześćdziesiąt watów energii, a jeden port oznaczony na czarno maksymalnie będzie ładował z mocą pięć watów. Jeżeli chodzi o sumaryczną moc, no to jest ona tutaj podana, że jest to do sześćdziesięciu pięciu watów w różnych kombinacjach. Jeżeli chodzi o protokoły ładowania, jakie obsługuje ta ładowarka, no to oczywiście mamy obsługę Power Delivery, również nie zabrakło Quick Charge'a cztery z plusem, mamy również Quick Charge'a trzy zero, Quick Charge'a dwa zero, Adaptive Fast Charging od Samsunga czy Huawei Supercharge. Dzięki ładowaniu w standardzie Power Delivery możemy ładować zgodne laptopy. To też ja właśnie robiłem podczas użytkowania tej ładowarki. Niezbyt często, ale zdarza mi się podłączyć do niej MacBooka Pro i ładować go właśnie w ten sposób. Z tym, że do mojego MacBooka Pro dołączona jest fabrycznie ładowarka o mocy dziewięćdziesięciu sześciu watów, tak więc w moim przypadku lepiej sprawdziłaby się wersja stuwatowa. Jednakże miałem możliwość akurat kupić taką i taką wybrałem, a też nie korzystam, nie, nie ładuję jakoś bardzo często z niej tego laptopa. Jeżeli chodzi o prędkość ładowania, starałem się to sprawdzać za pomocą programu iStatica na macOS. Przy podłączeniu ładowarki od MacBooka oraz przy testowaniu tej ładowarki od Baseusa. Te wyniki, jeżeli chodzi o przewidywany czas ładowania, były podobne. Nie sprawdzałem, ile dokładnie one by wynosiły, bo bym musiał specjalnie rozładowywać i naładowywać ten komputer. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o używanie tej ładowarki z smartfonami, z innymi akcesoriami, jest naprawdę bardzo wygodne. Laptopa raczej nie podłączam do tego urządzenia zbyt często, po prostu wolę korzystać z oryginalnych akcesoriów, które były dołączone razem z komputerem. W każdym razie, w razie jakiejś awaryjnej sytuacji, czy to na przykład jadąc do, do hotelu, czy do miejsca, gdzie nie chcemy zabierać zbyt dużo ładowarek, tylko jedną uniwersalną, no to możemy skorzystać właśnie z takiego rozwiązania. Przechodząc do zwięzłego podsumowania, na oficjalnej stronie producenta ta ładowarka kosztuje dwieście dwadzieścia złotych bez grosza. No i myślę, że jest to dobra cena. Mamy tutaj już nowoczesną ładowarkę, która obsługuje praktycznie wszystkie najważniejsze standardy ładowania. Jest wyposażona w różną ilość złącz, tak więc będziemy mogli podłączyć nie tylko nowe urządzenia na U S B typu C, ale na U S B typu A również. Mamy moc sześćdziesięciu pięciu watów, która będzie przydatna w przypadku szybkiego ładowania większości urządzeń. Również możemy podłączyć tutaj kompatybilne laptopy.
Plusem jest też to, że mamy tutaj właśnie to złącze dwieście trzydzieści woltów, aby używać tej listwy jak no, typowego po prostu zasilacza. Jeżeli chodzi o całokształt, ja jestem z niej zadowolony, używam jej jako takiej mojej głównej ładowarki do smartfonów, do lampki nocnej, do smartwatcha, tak więc na stałe mam podpięte kilka urządzeń. Również mam podłączoną zwykłą ładowarkę sieciową do tego złącza A C. Tak więc sumarycznie mogę ją naprawdę polecić. Co jest istotne, ładowarka nie grzeje się za bardzo. Oczywiście, gdy ją obciążymy, jest tutaj wyczuwalne jakieś tam ciepło, ale no nie jest to coś alarmującego. No i generalnie sam produkt po miesiącu użytkowania wzbudza we mnie pozytywne emocje i myślę, że mogę go polecić. Ja oczywiście zaznaczam, że nie jestem specjalistą w zakresie takich urządzeń, e, używam jej i po prostu jestem z niej zadowolony. Nie posiadam też e, dokładnych narzędzi, aby sprawdzić sprawność e, tego urządzenia. Jest to taka zwykła opinia użytkownika, który kupił tą ładowarkę, używa jej od miesiąca, jest z niej zadowolony i chce się z Wami z tym podzielić. Z mojej strony byłoby to wszystko. Dajcie znać, co myślicie, jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jeżeli będę mógł, to postaram się odpowiedzieć. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.